Cześć, witam na kanale. Dzisiaj wymieniamy lusterko na asystenta świateł. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanał. Oprócz lusterka z czujnikiem asystenta świateł potrzebujemy konektory. Ja kupiłem na Allegro po 10 sztuk za jedyne 24 zł i drugie 20 zł. Taśma parciana też na Allegro kosztowała mnie 6 zł. Kable 0,3 mm 5 zł za metr bieżący. Kupiłem 3 metry, kosztowało mnie to 15 zł. Stare lusterko ma jeden pin mniej niż nowe. Będziemy musieli pociągnąć do nowego lusterka dwa nowe piny. Torxem T25 odkręcamy. Ściągamy panel, żeby nie przeszkadzało nam. Możemy odpiąć od zasilania cały panel. Demontujemy słupek. Z tego co wiadomo mi jest na zaczaski. Puściło. Teraz będę przewlekał tu przez środek kabel. Piny, które mają po środku dziurkę, idą do kamerki. Kabel przełożyłem tędy i tu wychodzi. Teraz go muszę przeciągnąć. Zostawiam sobie tylko odległość potrzebną do pinów. Otwieramy wtyczki. Zostało nam podłączyć. Liczymy 3 i 8 dokładamy. Wyciągamy pin numer 3. Zostało nam podpiąć nasze piny. Do pinu numer 3 podpinam fioletowy kabelek. Czerwony kabel jako pin numer 8. Dobrze, zostało podpiąć wtyczkę.
Przekręcamy lusterko na lewo i wkładamy w zaczepę. Lusterko zamontowane. Teraz musimy się dostać do modułu znajdującego się w tym miejscu. Musimy podważyć płaskim śrubokrętem i ściągamy zabezpieczenie. Torksem T25 wykręcamy. Teraz musimy cały zaczep podpinać, całą tą część. Odpinamy też górne osłony. Mamy teraz dostęp do sterownika. Musimy go odkręcić i z tyłu dużą kostkę wydostać. Ułatwię sobie, podpinam wszystkie kostki. Docisłem od góry śrubokrętem zapadkę i odeszło. Po odpięciu przesuwamy zabezpieczenie w dół. Wyciągamy. Odpinamy to zabezpieczenie na środku. Dobra, wyszło. I wyciągamy do tyłu. Mamy dostęp. Żeby wyciągnąć białą kostkę w tym miejscu i w tym trzeba docisnąć piny, żeby puściło. Wcisłem tu dwa płaskie małe śrubokręty, a trzecim spróbujemy wypchać. Udało się. Puściło. Kabelek odmierzony przepuszczam w tym miejscu.
Nie powiedziałem, kabelek ma 2 metry 10 cm. Jest idealnie odmierzony od wtyczki do wtyczki. Z 5 cm luzem. Zostało nam podpiąć piny. Tak jak podłączałem u siebie fioletowy do trójki, to muszę go podłączyć do 15H. Fioletowy do 15H. Podłączony. I teraz czerwony do 15L. 15 w tym miejscu. Teraz możemy wszystko składać do kupy. Teraz robimy kostki. Niebieska, czarna, czerwona, siwa. Wszystko mamy podłączone. Jeszcze nie złożyłem wszystkich dekorów, ale zrobimy kodowania, czy wszystko działa. Wchodzimy w wybór sterownika. Wchodzimy w 19 kan. Teraz wchodzimy lista połączeń. Szukamy numerku 20. Asystent świateł drogowych. Zaznaczamy. Zapisz ustalone kodowanie. Kodowanie przyjęte. Teraz wchodzimy w 09. Centralny zespół elektryczny. 07 kodowanie. Pomocnik kodowania. Teraz szukamy bit 5. Mamy bit 5 i bit 6. Zainstalowany hub. Bierzemy, wychodzimy z kodowania. Wykonaj. Kodowanie przyjęte.
OK. Teraz wchodzimy w 07 kodowanie. Zrobimy teraz, żeby wyświetlało się też informacje w MMI. Byte 20 i bit trzeci. Zaznaczamy i wykonaj. Kodowanie przyjęte. Zostało nam sprawdzić, czy działa nam asysta świateł. Oświetlenie zewnętrzne, automatycznie światła jazdy, moment włączania wczesny albo włącz, wyłącz asysta świateł drogowych, czyli mamy wszystko działające. Zostało tylko w nocy przetestować. Po załączaniu świateł pojawia się znaczek automat. Myślę, że wszystko będzie działać. Jest kompletna ciemność i kurde, jaki samochód przed nami. A też muszę jechać chyba z prędkością odpowiednią. Oj, działa. Wykrył przez chwilę samochód przed nami. Myślę, że to będzie działać. Jak tylko wykrywa, przełącza na krótkie. Mamy sukces. Jak widać, działa asystent. Wszystko się udało. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanał. Oczekujcie kolejnych nowości. Cześć!